Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie omawiali kolejną pozycję z wielkiej kolekcji D C Bohaterowie i Złoczyńcy, jaką jest Batman Killer Croc powstaje. Jestem po przeczytaniu tej lektury. Tak wygląda przód, jak widzicie, grzbiet z oznaczeniem pięćdziesiątym trzecim, no i tył okładki. Ten komiks zawiera zeszyty od Batman Detective Comics pięćset dwadzieścia trzy, pięćset dwadzieścia sześć oraz Batman trzysta pięćdziesiąt siedem, trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Otwórzmy sobie i za chwilkę kilka słów o tym komiksie. Komiksy są z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Wszystkie historie, także dostajemy kolejnego klasycznego Mrocznego Rycerza, którego ja najbardziej chyba lubię. Wstęp, tym razem zostawiam wstęp dla Was. Słuchajcie, ten komiks jest niejako też troszeczkę taką wyjątkową pozycją, bo pierwszy raz od, można powiedzieć, takich większych historii ten komiks przeplata się z Detective Comics Batman oraz z Batman, czyli mamy tutaj jedną wielką, spójną całość historii. Kiedy w latach osiemdziesiątych właśnie rzadkością było to, że Batman Detective Comics oraz Batman, tam później zobaczycie dalej, zeszyty po prostu były razem. Każda historia była o czym innym. Natomiast tutaj jest ta historia jedna, taka całościowa, większa. O czym jest w ogóle Batman, D T, Batman Killer Croc powstaje? No słuchajcie, łatwo się domyśleć. Głównym naszym tutaj oczywiście bohaterem jest Batman, ale poza tym głównym, który gra tutaj skrzypce, że tak powiem, jest właśnie Killer Croc. Killer Croca chyba wszyscy znamy. Taki pół człowiek, pół gad można powiedzieć. Słuchajcie, tu fabuła nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Killer Croc postanawia ym, iść w hierarchii, można powiedzieć, mafii. Chce iść jakby na dalsze levele. W tym celu zawija jak, jakby różnych bossów, różnych yy, poszczególnych członków mafii. No i oczywiście próbuje tutaj zawładnąć Gotham. Batman go próbuje oczywiście tutaj pokonać. Z początku nie wie, że kto tutaj stoi za morderstwami, ale to się szybko zmienia. I w poszczególnych zeszytach praktycznie mamy tutaj bardzo dużo bójek stać między Batmanem a Killer Crocem. Kto z nich tutaj będzie wychodził zwycięsko, a kto będzie obrywał, no to sobie zobaczycie. Tak jak mówię, historia tutaj nie jest jakoś zbytnie skomplikowana i, i tutaj nie ma co się dużo na nim, powiem szczerze, rozwodzić. Zaskoczyło mnie w tym komiksie też to, o widzicie, mamy właśnie, zaraz dokończę myśl, Batman, Detective Comics, Batman Detective Comics i Batman. To jest jedna całość historii. Wcześniej, w tamtych latach, nie mieliśmy tak, że na przykład mieliśmy Batman Detective Comics był o czym innym, Batman był inną historią i dopiero tak po prostu na przemian. Natomiast tutaj jest jedna spójna całość z tymi dwoma właśnie wydaniami.
Co mnie zaskoczyło, wrócę myślą, że Killer Croc w tym komiksie jest taką osobą, powiem bardzo, bardzo sprytną. Zawsze kojarzyło mi się Killer Croc, Killer Croc, jeśli źle wymawiam, to sorry, z taką osobą trochę, wiecie, zawsze żyjącą w kanałach, trochę żyjącą w cieniu, tak? Tutaj próbuje, kurczę, no, zadziałać coś, żeby, kurczę, dosięgnąć tej władzy w hierarchii przestępczej. I to jest dosyć ciekawy taki argument. Co poza tym, słuchajcie, tak jak wspomniałem, bardzo klasyczny Batman. Batman, który po prostu tutaj jest jeszcze takim, można powiedzieć, naprawdę człowiekiem z krwi i kości, który więcej, można powiedzieć, prowadzi śledztwo niż walczy. Oczywiście tutaj walka też jest. Ale dużo jest tutaj właśnie takich detektywistycznych spraw. Nawet widać, że Batman tutaj nie ma takich gadżetów, wiecie, jak na przykład, nie wiem, jakieś super nowoczesne e, gadżety. Tutaj mm, nawet samochód Batmana, oczywiście to lata osiemdziesiąte, wiadomo, to wszystko trochę inaczej wyglądało, ale to jest prawdziwy Batman i widać po prostu ten kontrast między współczesnymi historiami o Mrocznym Rycerzu, a właśnie z tymi dawnymi. To jest bardzo fajna sprawa. Oczywiście, jak to się wszystko tutaj zakończy, to sobie zobaczycie. Na co warto zwrócić uwagę, to ostatni zeszyt, którym jest, jest to zeszyt pięćdziesięciosześciostronicowy. Zaraz Wam tutaj dojdę do tego zeszytu. Tak. I tu jest fajnie napisane: specjalne numerze dla uczczenia pięciuset pojawienia się Batmana w Detective Comics pięćset dwadzieścia sześć. Czyli to jest właśnie ostatni zeszyt, który ma pięćdziesiąt sześć stron. I tutaj warto też powiedzieć kilka słów o tym, dlatego gdyż oczywiście to jest jedna całość historii. W ostatniej historii, właśnie dla uczczenia ten pięciuset, pięciuset, uczczenia pięciuset pojawienia się Batmana w Batman Detective Comics pięćset dwadzieścia sześć, tutaj mamy całą plejadę złoczyńców pokroju Jokera. O, tu jest fajnie pokazane. Jokera, Szasza, Pingwina i wielu, wielu innych, którzy postanawiają właśnie zgładzić Batmana. I on tutaj oczywiście postanawia e, wciągnąć go w pewną pułapkę. Batman tutaj będzie e, współpracował z Robinem, z Catwoman, mm, kilkoma jeszcze innymi postaciami, których wam nie będę zdradzał. Ale ten komiks jest jeszcze troszeczkę takim wyjątkowym, gdyż w tym komiksie poznajemy też Jasona Todda, czyli przyszłego Robina. Przyszłego Robina oraz pokazane mamy w tym ostatnim zeszycie, jak jego rodzice Jasona Todda e, giną.
Yy, powiem wam, jeżeli, może to będzie trochę mały spoiler, giną przez właśnie Killer Croca w pewnych okolicznościach. Trudno, najwyżej, dobra, raz zaspoileruję, trudno, sami przeczytacie. Słuchajcie, jak to się, jak to mi się to wszystko czytało, bo tu dochodzimy już do końca. Yy, powiem szczerze, nie będę tutaj owijał bawełnę, bo ja staram się być szczery w tym, co mówię, nic nie robię pod publikę, że tak powiem, to tak na marginesie. Komiks jest niezły, ale mnie nie porwał. To nie jest jakaś wyjątkowa historia z Mrocznym Rycerzem. Da się tu oczywiście wyczuć różnicę pokoleń, różnicę lat osiemdziesiątych, a różnicę między dzisiejszymi komiksami. Nawet słuchajcie, w niektórych tych dymkach, jak lektor nam tutaj opowiada, przykładowo, i Batman wychodzi z cienia. Yy, Mroczny Rycerz uderzył jak nikt inny wcześniej. Zapada w ciemność i Mroczny Rycerz pojawia się wśród złoczyńców. Tego typu na przykład teksty, tak? No, w dzisiejszych komiksach tego nie mamy. Czuć tę różnicę pokoleń. Historia jest całkiem fajna, ale mówię, to nie jest nic nadzwyczajnego. Yy, Ja się cieszę, że posłuchajcie, dostaliśmy takie wydanie klasyczne Mrocznego Rycerza, gdyż ja go nigdy wcześniej nie czytałem. Oczywiście ten komiks nigdy wcześniej nie był wydany w kraju. Na pewno to jest dużym atutem. Ten pięćdziesięciosześciostronicowy specjalny numer też jest moim zdaniem bardzo fajny. Trzeba troszeczkę wziąć poprawkę na to, że to oczywiście to jest starsza pozycja i to się inaczej czyta niż, niż współczesne komiksy. Także w moim odczuciu można ten komiks jak najbardziej przeczytać. Można jak ma najbardziej się nim zainteresować, bo myślę, że warto tym, ten komiks też przeczytać z tego względu właśnie, że to są klasyczne przygody Mrocznego Rycerza i pokazanie Killer Croca w trochę w innym takim wydaniu niż myślę go znamy, a nie przypominam sobie, żebyśmy w dzisiejszych czasach mieli jakąś taką historię poświęconą tak naprawdę głównie niemu. Także dzięki za obejrzenie, to by było tyle w tym materiale. Widzimy się w kolejnych i napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Cześć!